Witam, pozdrawiam serdecznie z łona natury. Dzisiaj może kilka słów o historii. Może zaczniemy na początek zimna wojna, później przejdziemy do III Rzeszy. Incydent kubański. Najbardziej zaogniony konflikt podczas zimnej wojny. W latach 60. Fidel Castro, Nikita Chruszczow kontra Kennedy i spółka. Warto dodać, że USA miała bardzo ważnego szpiega w postaci Olka Pieńkowskiego, który marnie skończył zresztą. Śmierci według mnie jego okoliczności są do dziś nieznane. Według niektórych podciął sobie żyły drutem kolczastym, według innych nie. Ogólnie była inwazja w Zatoce Świń. Ogólnie Fidela witali jako wyzwolicieli, gdyż obalił rząd Batisty. Także witali go jako wyzwoliciela. Znacjonalizował wszystkie sklepy, na co USA założyło takie coś, że nie kupujemy cukru, bo Kuba słynęła z uprawy cukru trzciny. Co do III Rzeszy warto dodać, że Berlina w 1945 bronili nawet Rosjanie. Helmut Weidling, czyli ostatni dowódca garnizonu berlińskiego, poddał się. Oczywiście podano, że Hitler zmarł w boju z karabinem w dłoni, co jest oczywiście nieprawdą. Śmierć i okoliczności Hitlera są do dzisiaj niejasne, gdyż Ewa Braun by miała mostek zębowy. Co chciałem dodać, znaleźli ciało Hitlera w ogrodzie. Miał na bluzie napis Adolf Hitler, ale to nie był Hitler. Nie, według mnie mógł przeżyć wojnę, ale nie dożyłby dłużej niż do lat 55 roku, gdyż był bardzo ciężko schorowany. Wtedy już w Berlinie masowo rzucali w bój Hitlerjugend. Nie proszę nie mylić 12 Dywizji SS pancernej Hitlerjugend z zwykłymi Hitlerjugend Volkssturm, czyli tak zwani ludzie z pancerfaustami, starcy, młodzi, powołani pod broń, pospolite ruszenie. Jedna z wież, którą zbudował Albert Speer, czyli architekt Adolfa Hitlera, była ostrzeliwana non-stop, aż Ruscy sobie dali spokój, bo nie została zniszczona. Tam coś ładnie kwierczy. Krz, krz. Krz, krz.
Jak zwykle egzorcysta musi mówić, że mnie dziki pożrą. Co go kurwa nie spotkam, przepraszam za wyrażenie, to mówi, żeby mnie dziki napadły w tym lesie. Pozdrawiam cię, egzorcysto, mam się świetnie, jak w sumie jak nigdy wcześniej. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Historią zajmuję się, kiedyś chciałem być historykiem. Od kilku lat uczę się historii różnych konfliktów, na przykład konflikt w Mogadiszu. Zresztą wielu ludzi kojarzy go głównie z filmem Śmigłowiec w ogniu. Ja dodam, że tam stacjonowały też takie jednostki jak GSG-9, czyli zapomniałem, przepraszam bardzo, pełnej nazwy. To są jednostki Bundeswehry, tak samo jak Fallschirmjäger, EGB czy Komando Spezialkräfte, który mam spodnie, one są nie do zajebania w terenie. KSK spodnie naprawdę bardzo polecam, materiał twill gładki, pustynne. Akurat na sobie mam Helikon Windwood. Hitler mógł przeżyć wojnę, ale oczywiście niczego się nie dowiemy. Akta utajniono na 50 lat. Jeszcze bardziej fascynująca śmierć Heinricha Himmlera, gdyż rzekomo przegryzł ampułkę z cyjankiem, ale nie miał blizny, a Himmler miał bliznę, bo trenował szermierkę, więc coś mi tu nie pasuje. A wiadomo, że jak Amerykanie badają akta, to i tak wszystko zdradzają, tak samo jak podobnie wierzyć ruskim w oficjalne dane, to trzeba być naprawdę półgłówkiem. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piecowski. Dziękuję.